Cześć, ja jestem Maciej, jestem z Bielsanii i robimy grę Turbo Liar Rust and Fast. Gra to jest o klasycznych polskich samochodach, z czego też samochody z FSM, które właśnie tutaj w Bielsku-Białej były produkowane, tak jak Maluch. Jest to gra, która się odbywa właśnie na ulicach Bielska, gdzie możemy po prostu pozwiedzać Bielsko, ale nie tylko. Możemy poznać podświadomość Józka Środy, czyli naszego właśnie głównego bohatera, który trochę gada jakieś takie absurdalne historie, mitomanii, gdzieś tam miesza, co się dzieje. I wszystko by było pięknie, ale jest jeden bardzo poważny problem. Przy tym stole wigilijnym, gdzie Józek opowiada tę historię, jest jego żona. I ta żona po prostu musi go poprawić, musi wbić mu tą szpilkę. Tak, nie Józek, tak nie było, tak było naprawdę. I przypomina jakieś historie, które gdzieś wygnał z pamięci.
Zapomniałeś, jak ojcu syrenę skasowałeś na przejeździe kolejowym?
Ja syrenę skasowałem? W życiu!
Osoby pracują cztery. Poznaliśmy się w po prostu, można powiedzieć, że znajomy znajomego spotkał innego znajomego na ulicy i tak to powstało. Nasz zespół. Gra jest teraz w bardzo wczesnym etapie. Dopiero zaczynamy produkcję. Mamy teraz do pokazania, gdzie dzisiaj można właśnie zobaczyć na stanowiskach pre-alpha. To jest taka wersja, która przedstawia mniej więcej zarys, co chcemy, ale nie ma wszystkich takich udogodnień, jakie spodziewalibyśmy się po demie. W tym roku mamy nadzieję, że będzie demo, które właśnie każdy będzie mógł zagrać na Steamie. Turbo Liar Rust and Fast na Steamie, dodajcie do wishlisty, będziecie mogli też dowiedzieć się różne historie Józka, które gdzieś tam mitomani albo jak żona mu przypomina.
Ścigamy się pod Finex. Kto ostatni, ten je ciul.
Odwzorowanie miasta, tworzenie tych modeli, bo każda kamienica jest inna i każdą trzeba stworzyć. Nie ma czegoś takiego, jak w wielu grach jest zrobione, gdzie po prostu można wziąć jakiś blok, wkopiować go 40 razy i nikt się nawet nie ten. Nie, my chcemy odwzorować Bielsko tak, żeby to miasto było w grze tak piękne, jak jest w rzeczywistości. Budżet to jest najcięższa sprawa, zdecydowanie, jak zwykle, ale my mamy, myślę, że bardzo ciężką sytuację, ponieważ jesteśmy grupą biednych studentów. To nie jest tak, że my jesteśmy jakimś studiem, które ma pieniądze, gdzieś tam jakiegoś inwestora czy coś takiego. Nie, my robimy grę z pasji, przede wszystkim z pasji. Robimy grę w swoim czasie, gdzie tak, dostajemy gdzieś tam dofinansowanie, jak dostaliśmy właśnie od Bielska-Białej, żeby nam pomóc przedstawić Bielsko-Białą gdzieś w innych miastach. Ale to jest gra przede wszystkim z pasji przez młodych ludzi, tworzona właśnie o Bielsku-Białej z Bielska-Białej.
Chcemy wydać jak najlepszą grę o tym, co my chcemy przedstawić i o tej aspektach psychologicznych, które chcemy po prostu przedstawić. Jak nostalgia wpływa na wspomnienia ludzi generacji X właśnie z lat PRL-u. Jak to było, że stare, dobre czasy, ale jednak z tego, co czytamy w książkach z historii, no nie brzmi, żeby to były dobre czasy.